Siemaneczko. Siemaneczko widzowie i w tym oto odcineczku pokażę wam, jak pobrać nową mapę Wojanowic. To nie jest najnowsza, to nie jest mapa z dwa tysiące dwudziestego piątego, tylko z dwa tysiące dwudziestego czwartego, no ale no to jest mapa Wojanowic, to jest mapa Wojanowice dwa tysiące dwudziestego czwartego. No moim zdaniem to jest y, z zimy dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale no myślę, że jest fajna i bo można ją pobrać za darmo, fajna jest moim zdaniem, więc jak to pobrać? Już wam pokazuję. Macie tu Majna, nie? Ja mam Lunara, ale to będzie na każdym, nie? Minimalizujecie sobie to. Wchodzicie sobie w jaką tam chcecie przeglądareczkę. To mam Aternosa odpalonego, ale pierwsze sobie tutaj wchodzicie i wpisujecie sobie tak. Wo-, Wojanowice dwa zero, nie, czekaj. Wojanowice mapa, nie? Wojanowice mapa. I tu macie taki link. Ja wam dam link w opisie do tej mapy. Będziecie mieli link w opisie. Po prostu wchodzicie sobie, w tym, wy po prostu nie wpisujecie nic w przeglądarkę. Po prostu wchodzicie sobie. Yy, macie pi-, yy, linijkę, w opisie taką jedną mapa Wojanowice czy jakoś tak i tam macie link i wtedy zjeżdżacie troszeczkę niżej mapa, znaczy Wojanowice pobierz. Ten odcinek może być na dziewięć minut albo coś, bo po prostu nie mam ten, dużo miejsca na telefonie, ale tyle ten, ale spróbuję to zrobić ten. Potem tak jakby pokazuję, pokazuję wam, że czekajcie jeszcze raz, bo nie mówiłem wam co tam. Powie, że klikacie to pobierz, Wojanowice pobierz, continue i teraz macie takie coś, zjeżdżacie troszeczkę niżej i tu macie Wojanowice, Ptyś, Niezowiec, aktualizacja, co tam coś, wieżowiec, aktualizacja, nie? Wchodzicie sobie download i wam się będzie, czekajcie, jeszcze nie. Musicie chyba gdzieś to równo trafić, gdzieś tam w jedno miejsce. Czekajcie, gdzie to... Tu to musicie gdzieś o tu trzeba było trafić chyba, żeby się pobierało. Czekajcie, bo to trzeba było tak, że musicie to gdzieś trafić. Poczekajcie. O to, to miejsce właśnie. To miejsce sobie kliknijcie. Właśnie to, bo to właśnie tak się psuje czasami. To miejsce sobie kliknijcie. Będziecie mieli. Potem macie tutaj Wojanowice, Ptyś, coś tam wieżowiec, to, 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 bla, bla, bla. Musicie poczekać, aż wam się pobierze to. Ja zrobię cięcie i zaraz do was wracam, więc na Dobra widzowie, już się kończy. Tutaj mam dziewięćdziesiąt pięć procent, więc już zaraz będzie, poczekajcie. Dobra, i Dobra, poczekajcie chwilę. Już mam to i macie tutaj takie coś. Wojanowice, coś to, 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 bla, bla, bla. Klikacie to, wam się otwierają te pliki, nie? To przeglądarkę sobie już możecie zamknąć. Interesuje was to. Klikacie sobie w to. Musicie mieć takie coś jak Win, WinRAR. Yy, WinRARa musicie sobie mieć, żeby takie coś. I to sobie też zamykacie i macie taki Word. To sobie bierzecie sobie Minecrafta. Yy, single player. A nie, pierwsze sobie wejdźcie tak. Wejdźcie sobie Minecraft Settings, Resource Pack i, i Open Pack Folder. Kliknijcie sobie. Teraz włączyłem się kolejny folder, Resource Pack będzie pisało. Kropka Minecraft kliknijcie i teraz musi być Saves. Saves, właśnie. Klikacie sobie w to Saves i teraz musicie tu przerzucić taki ten świat, czyli ja już to tutaj mam go, ale to sobie usunę, ten świat. Czekajcie, ja sobie go tutaj usunę. Ten świat usunę i wrzucę ten. Tu jest ten z tego pliku i przerzucam go na to miejsce. Tu mi się robi takie ładowanie, jak widzicie. To musicie poczekać, bo to jest przerzucanie. Zamykam teraz to, zamykam to. No i teraz po prostu klikam Done. Done. Single player i gdzieś tu będziecie mieli Wojanowice, pauza zaaktualizowane. I to jest to. I wtedy sobie w to wbijacie, nie? W to sobie wbijacie i będziecie widzieli, co tutaj powstało. Jest już poradnik, ale ze starymi Wojanowicami, a tutaj macie z nowymi Wojanowicami. Ja mam teksturpaka. Wa-, wy, wam to będzie wyglądało całkowicie inaczej, nie? Ja mam teksturpaka, to dlatego mi tak wygląda, nie? Ale wy będziecie mieli całkowicie inaczej. Więc tak to się prezentuje. Tak wygląda mapka. Tu macie domek ptysia, tu macie wieżowiec ptysia. No, no, no wszystko praktycznie macie, nie? I na YouTubie zauważyłem, że jest taki jeden poradnik tylko, który jest zagraniczny. Coś tam chyba, coś tam. Znaczy nie wiem, czy zagraniczny, ale typ mówi ten, choć nie wiem czemu zagraniczny y, poradnik o polskim youtuberze, ale nieważne. No ale jest takie coś ten, ale no tak to się prezentuje. I można takie coś sobie pobrać, więc tu macie normalnie, nie wiem, żeby nie było, że to jest jakiś tam, tu można niszczyć normalnie. Są nawet, co tu jeszcze wam mogę takiego fajnego pokazać. Tu jest jeszcze nawet, macie jeszcze nawet tutaj tą tajną bazę, w której nie wiem jak się wchodzi, ale aha, tak się wchodzi, dobra, nieważne. Tak się wchodzi, aha. Dobra, nieważne. Ona jest chyba jeszcze nie zrobiona.
Yy, a, poczekajcie, muszę sobie nadać permisję. Jak chcecie sobie nadać permisję, bo na początku tu nie ma, nie? Wpisujecie sobie gamę, gamę, nie macie w ogóle permisji, nie? Musicie escape, musicie kliknąć S C, nie? Escape. Yy, musicie sobie kliknąć World Host. Nie, poczekajcie. Nie, jak to się robiło? Na Lunarze się nie da, ale tu macie LAN coś tam chyba, LAN coś tam, nie? I tutaj y, sobie klikacie on. Gdzieś tu będziecie w rogu. Permisję coś tam, coś tam. Permission coś tam, coś tam. I wtedy będziecie mieli. Ja tu nie mam, bo mam Lunara i to nic nie działa na Lunarze z LANem, ale dobra. No tam jakoś da się wejść, czekajcie, ja tam wejdę. Tak swoim sposobem. No jak widzicie, no da się wejść. Macie tutaj... A nie, jest baza! Jest baza, ja myślałem, że nie ma. No to widzicie, jednak jest. No wszystko praktycznie tu jest, nie? Tu macie jakąś wieżyczkę, to jest chyba wieżyczka Wojana, nie wiem. Chyba, znaczy, no to jest wieżyczka Wojana, nie? Tu macie park, tu macie, no wszystko tu macie, nie? Więc taką mapkę można sobie pobrać za darmo. Więc zachęc... I proszę was, każdy kto y, użyje tego poradnika, niech zostawi, niech zostawi łapkę w górę. Zobaczymy, ile nas jest, nie? Zobaczymy, ile nas jest, więc nara i do następnego odcinka. Nara!